Ja rozumiem, że ma... Ja wiem o tym. Ja wiem o tym.
Jest tragedia. Przecież macie państwo jako rząd narzędzie zablokowania na dwanaście miesięcy importu stali z Ukrainy, tak? To jest prawda. Dlaczego tego nie robicie?
Gdzie są cła na ukraińską stal?
Panie ministrze, bardzo dziękujemy za to, że pan się tutaj zgodził z nami przyjść. Branża hutniczo-koksownicza, reprezentowana przez wszystkie organizacje, huty, federacje, przez wszystkich możliwych ludzi, którzy, którym jest los zakładów nieobojętny i swoich miejsc pracy.
Słuchajcie. Mhm. Jasne.
Mamy szereg postulatów, które złożymy, podstawowy, o którym już mówiliśmy. Stal z Ukrainy. Nie jesteśmy przeciwko pomocy Ukrainie.
Macie rację.
I napływający, niekontrolowany, ciszej, niekontrolowany koks z innych kierunków niż Unia Europejska, Chiny, Indie i tak dalej.
Spokojnie. Mhm.
Brazylia.
Brazylia. Mamy problemy i chcemy pomocy, bo yy,
Nie, no to słuchajcie.
Dołuje nasz przemysł.
dołuje.
Prosimy o konkrety.
O właśnie.
Dokładnie, słuchajcie, jak się, jak się umawiamy? Dajecie postulaty,
Tak.
Ciszej.
wy dajecie postulaty, my robimy spotkanie w przyszłym tygodniu w Warszawie
Tak jest.
Okej.
albo tutaj dziesiątego października w...
Czy możemy...
Jak, jak uważacie?
Okay. Nie.
dziesiątego października mamy zaplanowany już kolejny protest, <laughs> więc w Dąbrowie
W Dąbrowie Górniczej.
Rozumiem, znaczy i to nie jest śmieszne.
Górniczej. No nie jest śmieszne.
Z wielkim szacunkiem, chodzi o szacunek naszych polskich hut.
Wiem o tym. Ma pan rację.
Nic więcej.
dwieście procent racji. To znaczy, jeżeli chodzi o stal z Ukrainy, to ja potrzebuję czasu na tyle, żeby wam dać konkret, jak rozmowy w Brukseli, bo my to już podnieśliśmy.
Uszanujmy to, że wyszedł tutaj pan minister do nas.
Jak nie, to będziemy postulowali takie rozwiązania, żeby ograniczyć ten napływ i to mówię całkowicie serio, bo to jest po prostu dewastujące. A zarabiają na tym oligarchowie, a nie ludzie, a nie ludzie, którzy na
Tak.
Bardzo słusznie.
Ukrainie pracują w tych, tych hutach.
No i Rosjanie też.
Um, albo Rosjanie. Druga rzecz, po, powoli.
Panie ministrze, chodzi nam o to, co wy, co wy robi, w tym kierunku zrobiliście w
Panie ministrze, którego dnia mamy przyjechać tutaj? Jeszcze raz.
Tak.
ogóle, że, że, że nas blokujecie w ogóle. Blokujecie nasz produkt w ogóle i nie mamy w ogóle szansy rozwoju w ogóle.
Naprawdę. Jest dziesiątki tysięcy ludzi, którzy żyje z tego.
O tym też porozmawiamy, jeżeli chodzi o współpracę z Ministerstwem Obrony Narodowej. Jesteśmy tu dwieście procent do dyskusji.
Naprawdę musicie to zrozumieć.
Słuchajcie,
To są...
Tak?
E, e,
tak samo jeżeli chodzi o reparametryzację opłat, także o tym rozmawiamy.
Ale jak długo będziemy rozmawiać?
Ja rozumiem, że ma... Ja wiem o tym. Ja wiem o tym. Dlatego konkretne spotkanie, wasze postulaty, teraz za moment je mam nadzieję otrzymam i jedziemy punkt po punkcie.
Słuchajcie, dajcie się wypowiedzieć panu ministrowi.
Jak trzeba było szybciej wypłacić zaliczki na poczet rekompensaty, ja to zrobiłem w ustawie, nie miałem do tego żadnego problemu w tydzień.
Panie ministrze, panie ministrze, jeżeli można, jeżeli można dwa słowa, jeżeli można dwa słowa.
Są przedstawiciele Kognoru i dobrze to wiedzą. Także, oczywiście.
Przyjechaliśmy tutaj z zakładów pracy. To, co się dzieje w zakładach pracy, my widzimy na bieżąco, na co dzień. Jest tragedia. Przecież macie państwo jako rząd narzędzie zablokowania na dwanaście miesięcy importu stali z Ukrainy, tak? To jest prawda.
Tak.
Dlaczego tego nie robicie? Wiecie, po ile sprzedajemy nasze produkty?
Ale pan wie dlaczego.
Wiem.
Politykę celną kto ustala?
Ale polski rząd jest w stanie
To prawda.
Na dwanaście miesięcy.
zablokować na dwanaście miesięcy import stali z Ukrainy. Mamy żądanie, to już nie jest prośba, bo niedługo się wykończymy. Tak było w dwa tysiące trzynastym roku, jeżeli chodzi o pręt żebrowany i odwrócony V A T.
Tak.
Wtedy też tam nikt nie dowierzał, że jedziemy już na krawędzi i dzisiaj jest to samo. Za chwilę nie będziemy sprzedawać naszych produktów i skończymy się.
Nie no.
Pols- hutnictwo w Polsce się skończy, nie dopuśćcie do tego.
No Huta Kondor w ogóle nie sprzedaje już nic.
Panie ministrze, dzisiaj
Przyjadą miliony, jak będzie trzeba.
Wiem.
spotkanie.
My nie damy, my chcemy pracować
Poczekajcie chwileczkę.
Ale ja o tym wiem, to nie, nie, nie trzeba do tego przekonywać.
i sprzedawać swoje wyroby równo, równolegle ze wszystkimi krajami Unii
Dzisiaj w Brukseli jest spotkanie liderów związkowych w wielu branży i dzisiaj następuje tam pewien przełom.
Tak.
Nawet Niemcy odwracają się od Zielonego Ładu i zasad, które wybierają.
Wiecie, ale okej, znaczy nie, ani nie jestem fanem Zielonego Ładu, ani w tych Krajowym Planie w dziedzinie energii i klimatu, bo y, chyba wicemarszałek Pietraszek te wasze postulaty tam ujął.
Mhm.
Będzie to ujęte. To raz. Dwa. Stal z Ukrainy to nie jest element Zielonego Ładu.
Nie jest, nie jest, ale widzimy też nie.
Opłata jakościowa też nie.
To są elementy, które możemy tu na miejscu w kraju załatwić.
Słuchajcie.
Spokojnie, panowie.
Postulaty przedstawimy panu ministrowi.
Dobra.
Panie ministrze, stal z Ukrainy jest elementem Zielonego Ładu, niech pan nie opowiada głupot, dlatego że ta stal jest produkowana taniej przez Chiny i tak dalej, a my jesteśmy obarczeni E T S-ami, drogim gazem, drogim prądem i pan wie o tym doskonale.
Ale ja o tym, ale to ja wejdę w słowo, ja o tym mówię. Gdyby ją obić tymi samymi podatkami, co naszą, to przestałoby się opłacać.
Ale E T S-y musiałyby wejść na, znaczy w Chinach, w Rosji. Pan wie, że to nie jest tylko stal ukraińska, bo to jest stal rosyjska i chińska, my o tym wiemy.
Drodzy Państwo, nie ma sprawiedliwości w imporcie tej stali z Ukrainy.
Ja jestem czysto...
Dlaczego nie jest to rozdzielone ewentualnie na wszystkie kraje unijne w takim samym stopniu?
Tak jest.
Na dwadzieścia siedem krajów, tylko pięćdziesiąt procent tych produktów zostaje w Polsce. Przecież my nie jesteśmy w stanie tego wytrzymać.
Ale my pogadamy o tym, bo ktoś to też kupuje.
Pogadamy. No, zdecydowanie.
I przede wszystkim komu my pomagamy? Komu my pomagamy? Bo wiemy, kto tam jest odpowiedzialny, kto jest właścicielem przemysłu metalurgicznego.
Oli- oligarchowie.
Trzech, trzech oligarchów powiązanych z kim?
Znamy.
Więc kto z tego czerpie zyski? Kijów czy Moskwa? To jest pytanie. Komu pomagamy?
A my chcemy, żeby pan to zlegalizował, kto kupuje i sprzedaje.
Ale mamy to samo stanowisko, my tylko szukamy rozwiązania. Ale nie znajdziemy.
W takim układzie, panie ministrze, my swoje postulaty przedstawimy i będziemy czekali na
I tyle.
Te.
szybkie, skodyfikowane w piśmie specjalnie do pana.
Kolega się kontaktuje z wami na przyszły tydzień.
Dobrze. Dobrze.
Dobra? Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy politykom tam w głowie się urodziło, że mleko jest z Biedronki, że stal to się kupi nie wiadomo gdzie, a stal to ruda i koks. Jeżeli te dwa strategiczne produkty nie będą wzięte pod ochronę, to my nie będziemy mieli z czego produkować samolotów, czołgów, yy, budować dróg. Po prostu ten przemysł musi być strategiczny, jaki jest strategiczny w wielu krajach. A tego nie ma. I tutaj trzeba odwagi decyzyjnej pana premiera. Pan premier ma rzadką Rzadki dar jednoczenia ludzi. Dzisiaj wszystkie centrale z powrotem są zjednoczone jak dziesięć lat temu, kiedy wyszliśmy na ulicę. I dzisiaj te problemy są te same. Pan premier powinien w końcu zająć się nie rekonstrukcją rządu, a działaniem na rzecz gospodarki i nas, ludzi pracy, którzy za chwilę stracimy te miejsca pracy.
Ile osób może stracić pracę w hutnictwie?
Proszę panią, ja reprezentuję Dąbrowę Górniczą Federację Metalowców i Hutników. Dwa duże zakłady z terenu Dąbrowy, Mittal i Koksownia Przyjaźń. Około pięć tysięcy plus kooperanci, piętnaście tysięcy plus rodziny, trzydzieści tysięcy. To nie J S W Koks, producent strategicznego produktu, jakim jest węgiel koksowy. Jedyna, jedyna firma w Unii Europejskiej. To tam, to będzie czwarte powstanie śląskie, jeżeli ci ludzie stracą pracę. Tam na jednego górnika przypada około czterech ludzi w kooperacji. Więc tutaj jesteśmy dlatego, nie dlatego, że chcemy podwyżek, że chcemy, nie wiem, lepszego socjalu. My chcemy obronić nasze zakłady pracy przed upadkiem. Jesteśmy tylko tu dlatego.
Jakie kroki planujecie dalsze podejmować?
dziesiątego października Dąbrowa Górnicza blokada centrum ze względu na trudną sytuację w Mittalu i w J S W Koks. Potem najprawdopodobniej Zabrze, a dalej to już centrale będą ustalały.
Co jest największym problemem w hutnictwie dzisiaj?
Brak ochrony u rynku unijnego przed tanią stalą z Ukrainy, która nie jest ukraińską stalą. To jest stal, która nie pomoże, pieniądze z tej stali nie pomogą Unii wygrać wojny i napływ taniego koksu z Indonezji. To jest koks, który jest dotowany przez Chińczyków. I jeszcze jedna najważniejsza rzecz, E T S-y. Trzeba by się przyjrzeć temu, kto handluje E T S-ami. To nie jest produkt ochrony środowiska, tylko produkt spekulacyjny, handel E T S-ami.
Jakby pan miał dzisiaj spotkać Donalda Tuska tutaj na ulicy, co by mu pan powiedział?
Nad K P R M-em jest taki napis: honor i ojczyzna, że skoro nie ma honoru, to niech się przynajmniej zajmie ojczyzną.
Dziękuję bardzo.
Gdzie są cła na ukraińską stal? Gdzie są cła na ukraińską stal? Gdzie są cła na ukraińską stal? Gdzie są cła na ukraińską stal?